Dzień dobry, panie prezesie. Dzisiaj dwudziestego czwartego marca to jest czterdziesta czwarta rocznica pańskiego debiutu w reprezentacji. Sporo czasu, tak? Pokiwał pan głową, sporo czasu minęło. Polska-Argentyna w Chorzowie jeden do dwóch, bramki Kazimierz Kmiecik, Scotta i Hausmann dla Argentyny. Natomiast mnie bardziej interesuje, pan był jednym z pięciu debiutantów tego dnia, najmłodszym na pewno. Jak pan wspomina ten dzień, atmosferę w szatni, wyjście na murawę, bo pan wchodził na murawę w podstawowym składzie?
Tak, dziękuję. Bardzo mi miło, że pan mi to przypomniał, aczkolwiek muszę powiedzieć, że ten czas szybko leci, bo czterdzieści cztery lata minęło od debiutu, potem były dziesięć dwanaście lat grania w reprezentacji i tak dalej, i tak dalej. Rzeczywiście, muszę powiedzieć, trochę ten mecz pamiętam, bo to była dla mnie wielka, wielki zaszczyt i wielka przyjemność grać pierwszy mecz w reprezentacji to na, z Argentyną na stadionie, na Stadionie Śląskim. Pamiętam, że wszedł, wyszedłem w pierwszym składzie w pomocy razem z Deyną i z Ćmikiewiczem. Do pewnego momentu wszystko dobrze, dobrze wyglądało. W pięćdziesiątej ósmej minucie chyba żeśmy strzelili bramkę, Kmiecik jeden zero dla nas. Żeśmy dobrze grali. W sześćdziesiątej trzeciej czy w sześćdziesiątej czwartej minucie Argentyńczycy zremisowali. Można powiedzieć, mój debiut tam się zakończył, bo zostałem zmieniony. Także prawdę powiedziawszy, używając takiego cwanego myślenia, można powiedzieć, że zremisowałem w meczu inauguracyjnym, natomiast no potem straciliśmy drugą bramkę iśmy przegrali. Oczywiście była to fantastyczna, fantastyczna, zaczyna się fantastyczna e, przygoda. Pamiętam jak dzisiaj, jak przyjechałem, byliśmy w hotelu Katowice. Po południu zszedłem na dół i siedziało tam kilku e, starszych zawodników, chyba, chyba Gorgon, jeżeli się nie mylę, Szymanowski i Kaziu Deyna. Się do nich dosiadłem, piliśmy kawę. Na koniec oczywiście miałem gest i tak jak zresztą zawsze, bo to zawsze było moją silną stroną. Ja zapłaciłem za, za drobny, za drobny rachunek i podobało mi się, podobało mi się wszystko, to czułem gdzieś tam w środku, że, że, że to jest wielka przyjemność, pierwszy trening, prawda, dla mnie to były legendy, wtedy, wtedy był siedemdziesiąty czwarty rok, Mistrzostwa Świata, fantastyczna impreza polskiej drużyny, wcześniej była olimpiada, byłem w tym wieku takim szesnasto-osiemnastoletnim, że na to wszystko patrzyłem z wielkim, z wielką taką pompą, kochałem piłkę, kochałem tych piłkarzy i nagle, nagle mogłem z nimi wyjść na trening, mogłem z nimi w dziadka zagrać, mogłem ich na treningu okiwać, mogłem się, yy, mogłem sam sprawdzić, że oni są fantastyczni, ale jakoś sobie przy nich radzę, czyli to dla mnie też była taka nobilitacja i przejście na wyższy level, na wyższy poziom, także, także same, same przyjemne, same przyjemne skojarzenia.
Panie prezesie, a to był taki czas, kiedy, kiedy modne były chrzciny, kiedy się wchodziło do zespołu. Pan pamięta, co się wtedy mogło wydarzyć?
Nie, nie, tam chyba nie było chrzciny przy tej okazji. Ja pamiętam, chrzciny chyba miałem gdzieś tam, e, gdzieś tam później. Zrobili mi chrzciny, oczywiście Kiedyś, dzisiaj już tego nie ma, no jest klaps na tyłek. No, niektórzy widzę chcieli się wyżyć, jak to zwykle było, ale specjalnie jak się zapiąłem się tak, że specjalnie, specjalnie nie płakałem, specjalnie nie narzekałem.
Panie prezesie, a samo spotkanie, bo to jest hymn narodowy, sześćdziesiąt tysięcy osób, naprzeciwko reprezentacja, która jest drużyną kraju gospodarza kolejnych mistrzostw świata w siedemdziesiątym ósmym roku, jak się później okazało, mistrz świata. Jak pan, jak pan to odczuwał? To, to były dla pana duże emocje?
No, były wspaniałe, wielkie emocje, natomiast no, dzisiaj po czterdziestu czterech latach no, nie chciał, nie chciałbym i do tego wracać, bo musiałbym troszeczkę, jak to się mówi, tworzyć w głowie, bo, bo jednak ten, ten ząb czasu, ilość meczów potem i cała kariera, po karierze, całe życie spowodowało, że gdzieś tam te wszystkie wspomnienia człowiek pamięta, ale można powiedzieć w tych najważniejszych momentach. Nie chciał, nie chciał, nie chciałbym mówić o tym, co czułem podczas hymnu. Yy, wiadomo, hymn reprezentacji, kto, kto kiedykolwiek miał możliwość reprezentowania barw narodowych naszych i jako piłkarz stanie na środku boiska i usłyszeć to, jak cały stadion ci śpiewa Mazurka Dąbrowskiego, no to jest przeżycie, które, które bierze z sobą do grobu. To jest coś wspaniałego, coś fantastycznego. Miałem tą okazję ponad osiemdziesiąt dwa razy. Pewnie, pewnie jakbym tak się kiedyś zastanawiałem, że jakbym nie, nie był tam raz, dwa razy zdyskwalifikowany, nie za swoje problemy, ale za problemy innych piłkarzy, których broniłem i tak dalej, i tak dalej, i chciałbym jeszcze ze dwa lata pograć w piłkę, to pewnie tych meczy było i ze sto dwadzieścia, sto trzydzieści, ale wtedy tak nikt nie myślał, żeby te rekordy bić, żeby za wszelką cenę grać jak, naj, jak najdłużej. Natomiast no, dla mnie każdy mecz, każdy mecz reprezentacji to było, to było wyzwanie.
Panie prezesie, to jeszcze tylko jedno pytanie. To był rok Igrzysk Olimpijskich i Polska podczas tych igrzysk miała bronić tytułu mistrza olimpijskiego, była jednocześnie trzecią drużyną świata. Pan wychodząc na boisko w Chorzowie w meczu z Argentyną myślał o tym, że są Igrzyska Olimpijskie, że chciałby pan na nich zagrać? Jak wiemy, z tych debiutantów tylko, tylko jeden pojechał.
To znaczy ja muszę powiedzieć, że bardzo szybko się kapnąłem, spostrzegłem, że będzie ciężko pojechać na Igrzyska Olimpijskie, bo, bo tak jak sobie kalkulowałem, to, to wydawało mi się, że nie będzie chęci, że nie będzie chęci, że tak powiem, odmłodzenia tej drużyny przed Igrzyskami Olimpijskimi. Ta drużyna chciała pojechać na ostatni turniej w swoim składzie i można powiedzieć, zabrakło miejsca dla, dla wielu piłkarzy. Natomiast Igrzyska Olimpijskie dla mnie to nigdy nie były rzeczą najważniejszą w piłce, bo Igrzyska Olimpijskie są najważniejsze dla wioślarzy, szermierzy, lekkoatletów, dla wielu dyscyplin. Natomiast w piłce nożnej Igrzyska Olimpijskie wtedy to były igrzyskami krajów, można powiedzieć, tych takich, można powiedzieć, naszych bliskich przyjaciół krajów komunistycznych, plus naprawdę grali amatorzy z innych krajów. Później były U dwadzieścia trzy, później to różnie wyglądało. Wydaje mi się, olimpiada, piłka to, to, to nie jest rzecz naj, najważniejsza. Ja specjalnie wcale wtedy nie, Nie płakałem. Coś tak czułem, że mogą mnie nie zabrać i wiem, że, że trochę to dziwnie wyglądało, ale wydaje mi się, że, że, że tak można powiedzieć, starsi zawodnicy się bali o to, że młodzi przejmują władzę, przejmują ich miejsca. No i zawsze pan Kazimierz Górski mówi tak, widzisz, nie wziąłem ciebie na te Igrzyska Olimpijskie, myślałem, że pojedziesz na następne, a już nigdy nie pojechałem. <laughs>
To taka była sytuacja. Panie prezesie, świetna pamięć. Dziękuję bardzo za te wspomnienia czterdzieści cztery lata po i za czas poświęcony widzom T V P Sport. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie, do widzenia.
Do widzenia.